Będzie to zgoda na ekshumację? To coś tam miało być, premier ogłosił sukces, ale to chyba nie jest to.
Nie wierzę, że... Nie, bo po polskiej stronie nie ma żadnych silnych argumentów, jest znowu tylko retoryka. Słowami to my nic nie załatwimy z Zełenskim, trzeba ich postawić twardo pod ścianą, tak jak to zrobił Trump, i wtedy tą zgodę wymusić. Bo to nie jest tak, że trwa wojna, więc oni nie mają do tego głowy. Niemcy nawet po wojnie dalej kontynuowali ekshumację żołnierzy Wehrmachtu, żołnierzy S S, zbrodniarzy z drugiej wojny światowej i na to Ukraina się zgadzała. A na ekshumację polskich niewinnych ofiar rzezi wołyńskiej nie. Nie rozumiem tego, czemu polskie władze przez dwadzieścia lat tego nie przypilnowały.
A jak pan myśli, czemu Ukraińcy nie chcą się na to zgodzić?
Bo oni nie chcą, żeby cały świat się dowiedział, co tam się wydarzyło, bo jak Polska rozpocznie tę ekshumację, to ta prawda wyjdzie na wierzch. A to jest raz, że może być więcej ofiar, a dwa, że wróci ta historia i ludzie się o niej dowiedzą.
Może być więcej ofiar niż się podaje?
W tym momencie nawet Ukraińcy nie wiedzą, że była rzeź wołyńska.
Tak.
Tam się tego nie uczy w szkołach. Nawet Zełenski przyznał, że on się dowiedział o tej sprawie dopiero jak został prezydentem Ukrainy, bo oni tam po prostu o tym nie mówią.
Tak, to prawda.
Więc oni chcą ukryć to przed swoimi własnymi obywatelami, nie chcą stanąć w prawdzie. A jakieś porozumienie polsko-ukraińskie musi być budowane na prawdzie. A prawda jest taka, że Bandera i Szuchowicz to byli zbrodniarze odpowiedzialni za brutalne morderstwo ponad stu tysięcy Polaków i ci ludzie mają pomniki i muzea, chociażby w kulturowo-polskim Lwowie.
Ja czytałam różne badania. <clears throat> Ludzie, którzy się tym profesjonalnie zajmowali, ale z pasji bardziej niż jak na przykład pani doktor Siemaszko podawała nawet liczby sto pięćdziesiąt sto sześćdziesiąt tysięcy, że tyle może być ofiar.
To są... Ta prawda jest naprawdę przerażająca, co tam się wydarzyło i nie rozumiem polskich władz, że pozwoliły na to, żeby do tej pory nie było ekshumacji, żeby ta prawda była ukrywana, że oni nawet się bali poruszać tego tematu w rozmowach z ukraińskimi politykami. To nie powinno nigdy mieć miejsca.